Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l na weselu. Słuchajcie, sytuacja jest taka, że wesela w Polsce cały czas orbitują wokół klasycznych alkoholi typu wino. Mamy wino czerwone, wino białe.
Mamy wino na stoliku jak najbardziej.
Wódki na razie nie ma właśnie, więc to jest, więc to jest ciekawe.
I to nas dziwi tak naprawdę.
Ja wódki nie piję, od wódki się odcinam. Natomiast jedyną opcją na stolikach jest wino, więc wino białe w takiej sytuacji krytycznej sobie popijamy. Natomiast lokal, w którym jest robiona ta impreza, to jest, słuchajcie, lokal niedaleko cmentarza Powązkowskiego. To się nazywa bodajże Cafe Spokojna. Niesamowite miejsce. Są tutaj budynki dziewiętnasty dwudziesty wiek. Widać ślady po kulach, po walkach powstańczych. Także naprawdę nie wiedziałem nawet, nie miałem pojęcia, że takie miejsce istnieje. Natomiast i w tym kafe, kafe Spokojna są takie rzeczy do wyboru. Są czeskie piwa. No, o czeskich piwach nie ma co generalnie deliberować. Natomiast jest India Pale Ale z Primatora. Primatora poważamy za pszenicę.
Za raczej tak.
Zawsze w lamusie, zawsze gdzie jest dostępna pszenica, sobie pijemy pszenicę. Także Primator, mamy szacunek do tego browaru. I teraz właśnie India Pale Ale. Tutaj już trochę wcześniej nalałem, więc jeszcze dopełniam. Ale tak, żeby nie było za dużo.
Trochę ciepło.
Nie, jest, jest zimne. I cóż, cóż my mamy? Specjalnie schne, kwasiene, polotmawe piwo. Pasterowaną. Piwo I P A. Generalnie nie ma ani słowa o zastosowanych odmianach chmielu. Rozumiem, że jeżeli to jest właśnie... No właśnie nie, bo to jest I P A. Czyli oni nie napisali, że to jest e, piwo z amerykańskimi odmianami.
Tylko I P A, tak?
E, tak, tylko po prostu jako w czeskiej wersji schne, kwasiene, polotmawe piwo, a w, e, po polsku piwo I P A pasteryzowane. I tyle. I chmiel.
Dobra, no to zobaczcie, bo nie ma co deliberować, nie ma co.
E, tak, sześć i pół procent alkoholu. O, ja myślałem, że jest taki bardziej e, karmelowy tutaj odcień, jakiś taki właśnie polotmawy, e, czyli e, bursztynowy, jasnorubinowy, ale jest, jest generalnie jest złoto, jest ciemne złoto, więc wygląda całkiem dobrze.
W aromacie.
Co w aromacie się dzieje? Karmel jest?
Moim zdaniem Nie ma.
Też uważam, że karmelu nie ma, więc y, czytałem jakieś opinie o tym piwie, właśnie, że ono jakieś tam karmelowe jest. Y, nie. Karmelu nie ma. Ten cytrus tutaj, jak oceniasz intensywność tego cytrusa?
Jest yy, subtelny. Jest subtelny, może tak bym powiedziała.
Subtelny. Jest subtelny.
Jest subtelny, jest bardzo, bardzo subtelny.
Jest bardzo subtelny, ale generalnie aromat jest cytrusowy. No dobra. To zdrowie Państwa młodych, bo to, y, to nie my. Nie, to nie my.
Dla jasność.
Ty, tym razem jeszcze.
Dla jasności.
Tym razem to jeszcze nie my. Jesteśmy na ślubie y, mojej kuzynki. Także Małgośka, Tymek, wszystkiego dla Was dobrego. Jeżeli może będziecie oglądać to wideo.
Bardzo dziwny w smaku. Nie piłam jeszcze czegoś takiego.
E, a dlaczego dziwne?
Jeszcze nie wiem.
No. <laughs>
Jest jednocześnie cytrusowe i jest jeszcze... Yy, znaczy...
Znaczy tego cytrusa jest tutaj w smaku dosyć mało.
Czy jest...
E, już cię nie widać.
Wyszłam z kadru. Znaczy ta goryczka jest taka dosyć subtelna. Yy...
No właśnie, niesubtelna. Właśnie, niesubtelna. Ona jest bardzo mocna.
Nie, moim zdaniem jest subtelna. Nie, nie. Jest subtelna
I potem będzie, że, że Marlena w ogóle jakieś potężne, że potężne goryczki to traktuje jako subtelne.
i cytrus jest...
Nie. Nie. Uważam, że nie jest subtelna. Jest tutaj ta goryczka. Ale no to jeszcze powiedz o tej dziwności tego piwa. Czyli mówisz, że jest cytrus, jest goryczka, no to jest klasyczna I P A.
A, znaczy, czy dla mnie to jest generalnie nie, połączenie właśnie takiej pewnego rodzaju cytrusowości z goryczką subtelną, co daje takie motywy słodkawe. Jest taki motyw słodkości, tak, jest motyw słodkości słodkawe.
Okej, czyli, czyli uważasz, że ona jest słodkawe. Znaczy, ja uważam, że jakość tej goryczki tutaj w tym piwie jest fatalna. Jest fatalna, ponieważ goryczka jest e, taka...
A to mówisz, że jest, czy nie ma w końcu?
Jest, ale... E, słuchajcie, no... Są różne e, jakości goryczki.
Różne rodzaje.
Są różne rodzaje goryczki. Może być goryczka mocna, która po prostu po języku przenika w ciągu dwóch sekund, chce się wziąć kolejny łyk. A jest e, goryczka e, zalegająca, e, niektórzy mówią łodygowa, e, taka, którą jest ona wyraźna, ale po prostu ona zalega na języku, jest nieprzyjemna, jest taka toporna. I to jest właśnie taka chamska, tania goryczka, jak z niemieckiego chmielu uprawianego w Polsce Magnum, którego właśnie niekoniecznie poważam, jeżeli go, jeżeli on jest wyczuwalny w piwie. Aczkolwiek Magnum zrobiony dobrze, z chmieleniem na aromat, daje radę.
Znaczy tak, ona zostaje właśnie, jest, jest ten smaku, dokładnie.
Zostaje, jest, jest zalegająca.
Także Czesi potraktowali, że I P A ma być piwem chmielonym, dopierdzielili po prostu goryczki nie na zimno, bo na zimno jest bardzo delikatny tutaj aromat, tylko dowalili go e, do kotła i ta goryczka po prostu jest e, no, marnej jakości, więc po takim, po takim piwie jednym już po prostu się odechciewa piwa i wracamy do wina.
Do wina?
No ale wesele, dobra, zobowiązuje. No, no więc e, generalnie popieram, e, znaczy popieram, nie popieram, bo tutaj się, tutaj nie ma, nie ma miejsca, żeby państwo młodzi zafundowali piwo weselnikom, ale generalnie jeżeli się żenicie, jeżeli wychodzicie za mąż, naprawdę umożliwcie swoim gościom spróbowanie chociaż kilku ciekawych piw.
Wesele żeni się swoimi problemami, tak
Zawsze jest to jakaś frajda, jakaś degustacja, coś się dzieje.
Coś się może wydarzyć.
Tak, no bo, no bo wódka i wino nikogo naprawdę nie kręci, a piwo to jest zawsze wydarzenie na weselu.
Mam nadzieję, że to wytniesz.
Kochajcie się.
<laughs>
<laughs>